Turn it up! Yeah.
Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
Tańczy, tańczy, tańczy jego ciało.
Tańczy, tańczy, tańczy jego ciało.
Staszek szybki jest.
Byłaś z tego to i to ja. Ile ty będziesz siedział?
No już bym wyszedł.
Ty kurwa durniu! Wypierdalaj stamtąd!
Zawstydził.
Ale urwał! Ale to było dobre!
Przygaśmy światło i proszę o chwilę ciszy. Kto to zrobił?
Ona temu winna! Ona...
Mamo, rozmawialiśmy o tym.
Czego kurwa chcesz?
Za doładowanie konta moglibyśmy dać który zna 1000 bitów.
Mikołaja, Co to kurwa jest?
You are the beating in my heart, but that is will I ever?
Potrzebny pani telewizor?
Nie, dziękuję.
To proszę znosić.
Proszę?
Proszę znosić, jak pani niepotrzebny.
Ale co mam znosić?
Dupsko.